Flash integracyjny w 120 sekund dookoła integracji.
Trwa kolejna edycja Wielokulturowego Lublina. Jest to festiwal mniejszości narodowych, etnicznych, religijnych i wyznaniowych obecnych w Lublinie. To wydarzenie pozwala odkryć Polakom kulturę obcokrajowców, m.in. białoruską. Jednym ze spotkań inauguracyjnych była promocja książki białoruskiego pisarza Siergieja Kowalowa.
To, co trzeba powiedzieć o literaturze białoruskiej, że ona jest mocno zakorzeniona w kulturze, mocno zakorzeniona w tradycji.
Mówi doktor habilitowana Beata Siwek z Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego.
Że gdzieś tam to odpoznawanie się w historii ma miejsce. To rekonstruowanie historii sprzyja jak gdyby tym tendencjom takim narodowym.
Odwiedzając wielokulturowy Lublin, można też poznać tradycję buddyzmu tybetańskiego oraz uczestniczyć w medytacjach.
Jest to proces pracy nad sobą.
Mówi Jacek Miśniakiewicz, członek Sangi Buddyjskiej w Lublinie.
Musi być równowaga pomiędzy praktyką medytacyjną, studiowaniem tekstów, zgłębianiu wiedzy, mądrości psychologicznej, filozoficznej, żeby sama medytacja nie była w oderwaniu od poglądu, który jest niezwykle ważny, poglądu opartego o miłującą dobroć, o współczucie.
Festiwal Wielokulturowy Lublin potrwa do najbliższej środy. Będzie można m.in. wziąć udział w warsztatach z kuchni ormiańskiej i spotkaniach o tematyce bałkańskiej. Udział we wszystkich wydarzeniach jest bezpłatny. Polecamy i zapraszamy. Eleni Kryńska.
Audycja jest współfinansowana ze środków Europejskiego Funduszu na rzecz Integracji Obywateli Państw Trzecich, budżetu państwa oraz środków własnych Stowarzyszenia Solidarności Globalnej. Wyłączna odpowiedzialność za emitowane treści spoczywa na Stowarzyszeniu Solidarności Globalnej i Komisja Europejska nie ponosi odpowiedzialności za sposób wykorzystania udostępnionych informacji.